Połączenie mózg i serce. Natomiast kiedy te częstotliwości są spójne, no to wtedy tak naprawdę cały nasz organizm pracuje bardzo wydajnie. Wszystkie organy po prostu pracują optymalnie i my jesteśmy w tym stanie relaksu. Cześć, jestem Karol Walczak, idziemy po zdrowie. Dzisiaj zajmiemy się tematem oddechu. I to jest jedyna czynność, która może być wykonywana świadomie albo nieświadomie. I właśnie w zależności od tego, czy mamy świadomość oddechu, czy też nie, aktywują się zupełnie inne rejony w naszym mózgu, ale również i przełączamy swoje wewnętrzne systemy. Dlatego oddech jest o tyle niesamowity, że to jest bezpośredni sposób wpłynięcia właśnie na swój układ nerwowy. Jeżeli chodzi o cztery absolutnie najważniejsze elementy oddechu, w jaki sposób my powinniśmy z nim pracować, to przede wszystkim powinniśmy go wydłużyć, czyli troszeczkę spowolnić, pogłębić, tak żeby wpadał nam znacznie do głębi, do podbrzusza, tam jeszcze nawet niżej, żeby był rytmiczny, w takim powiedzmy falującym tempie i żeby był ogólnie spokojniejszy. To są cztery najważniejsze aspekty oddechu. Jeżeli o nie zadbamy, to nasze całe życie się przemieni. I dlatego ja dzisiaj zapraszam Cię na spacer po górach. Przy okazji pokażę Ci pewne sesje oddechowe, tak żebyś Ty też mógł je sobie wykonywać i właśnie nieustannie na siebie wpływać. Pozytywnie oczywiście. Kolejna rzecz to większość ludzi kompletnie nie potrafi się zrelaksować i nieustannie żyją w układzie współczulnym, czyli są zestresowani, a też w związku z tym i zlęknieni, i poddenerwowani. Stąd mamy tutaj tyle różnego rodzaju napięcia w Polsce. I nie ma lepszego sposobu i bardziej natychmiastowego. Jest bardzo prosta technika. Wystarczy wziąć jeden głęboki oddech, powolny, spokojny, przez nos. Mentalnie powiedzieć sobie relaks, spokój, uwalniam, odpuszczam, czy cokolwiek i wypuścić ustami.
W ten sposób bierzemy kilka oddechów i momentalnie zmieniamy właśnie swój wewnętrzny stan, jeżeli oczywiście nie mamy już tego swojego układu nerwowego rozwalonego, bo jeżeli tak, to tutaj <clears throat> ta trochę naprawa, powiedzmy, jego może zająć nieco więcej czasu, ale też ku temu służą te inne metody i techniki, bądź praca z oddechem. I zanim przejdziemy do następnych technik oddechowych, chciałem Ciebie tylko poinformować, że właśnie otworzyłem dostęp do Szkoły Oddechu. Jest to obecnie prawdopodobnie najbardziej rozbudowany projekt w Polsce. Składa się z 9 modułów profesjonalnie przygotowanych filmów, ponieważ użyłem tutaj swoich umiejętności i zdolności montażowych na najwyższym poziomie YouTube'owym po to, aby przeprowadzić Cię przez najwspanialsze doświadczenie wizualne i edukacyjne, chociaż absolutnym gwoździem tego całego projektu tak naprawdę są sesje oddechowe, a dokładnie 120 sesji oddechowych na każdą ewentualność, krótkie i długie, na pobudzenie i uspokojenie, na sen i relaks i tak dalej, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Uważam, że te sesje oddechowe starczą człowiekowi do końca życia i w tym temacie oddechu, sesji oddechowych już nigdy niczego więcej nie będziesz potrzebował, więc zapraszam Cię serdecznie. Wszystkie szczegółowe informacje znajdziesz w opisie pod linkiem, a my przechodzimy do następnego tematu. No i bym się nie spodziewał, ale dotarliśmy na takie wysokie szczyty, że tu jest wszędzie śnieg. A tam nawet chłopacy lepią bałwana. I to jeszcze na krótki spodenek i rękawek. Dzisiaj nareszcie w Wiśle mamy pielgrzymki. Jest totalnie mokro. Dlaczego my więc stosujemy te intensywne sesje oddechowe? Ma to wiele wspólnego właśnie z tym naszym układem nerwowym i przełączaniem między jednym systemem a drugim, czyli przywspółczulnym odpowiadającym za relaks i współczulnym za mobilizację. I tak jak wcześniej sobie powiedzieliśmy, większość osób przebywa w tym systemie stresowym i jesteśmy nadwrażliwi, czyli nie umiemy radzić sobie ze stresem i reagujemy właśnie taką nerwowością, napięciem, stresem generalnie rzecz ujmując, przy takich prostych okolicznościach. Nie mamy odporności psychicznej, nie mamy odporności emocjonalnej. I kiedy my sobie wykonujemy taką bardzo prostą na przykład sesję oddechową, Wima Hofa, dajmy na to 3 rundy, hiperwentylujemy się nieco głębszymi oddechami, wdychamy 30 razy, To my w sposób, można by powiedzieć, bezpieczny w warunkach domowych, czy gdzieś tutaj jak jesteśmy na dworze, czy gdzieś tutaj prowadzi nas jakiś coach oddechu, uczymy się zarządzać swoim układem nerwowym i jednocześnie przyzwyczajamy się do większych dawek stresu, do wytrzymywania tego wewnętrznego napięcia, poprzez co później w tych sytuacjach życiowych, codziennych my sobie zdecydowanie lepiej radzimy. Więc kiedy my praktykujemy te intensywne sesje oddechowe regularnie, to po prostu dużo lepiej możemy sobie tutaj funkcjonować w jakimś, możemy dużo lepiej sobie funkcjonować w świecie. I ja też od razu powiem, że właśnie wtedy, kiedy zaimplementowałem mnóstwo różnych codziennych nawyków do swojego dnia, w poprzedni film gdzieś opublikowałem, więc Ci tam pokażę, bo właśnie to był ten cały system, gdzieś sesje oddechowe, później morsowanie, następnie medytacja, później jeszcze joga i tak dalej, to ja wtedy właśnie przekraczałem tą swoją tak zwaną strefę komfortu, założyłem własną działalność, wyszedłem gdzieś do ludzi, zacząłem nagrywać filmy na YouTube, więc wiele rzeczy się jakby podziało dzięki temu, że ja byłem w stanie znieść ten dyskomfort, ponieważ nieustannie każdego dnia przygotowywałem się na to, więc to był mój taki trening, który pozwolił mi właśnie gdzieś tutaj ruszyć w świat, co z perspektywy czasu mówię, że był w sumie chyba najlepszą decyzją w moim życiu, ponieważ od tego momentu bardzo wiele rzeczy zmienia się na plus, więc po prostu polecam wykonywać sobie sesje oddechowe, ale generalnie robić rzeczy takie, które wymagają od nas wejścia w ten dyskomfort. Ja widzę znacznie lepiej te Tatry, niż one tutaj się rysują na tym przybliżeniu razy 10. Ale to są Tatry. Stówka, w sensie 100 kilometrów. I ostatnia technika dotyczy tej rytmiczności, czyli powtarzalności, czyli kiedy nasz oddech będzie harmonijny, taki rytmiczny i powtarzalny, tak? To znaczy, że wdech i wydech następują zaraz po sobie, tam nie ma wtedy tych pauz. Mamy świadomość oddechu, one są o podobnej długości, bądź wydech jest troszeczkę dłuższy, to też w zależności od techniki. Nasze tętno, nasze serduszko jest uspokojone i ono zresztą taki sam sygnał wysyła do mózgu, tak, że jest bezpiecznie, jest dobrze, jesteśmy zrelaksowani, nic nam nie jest. I kiedy dochodzi do tego połączenia, znaczy tak naprawdę zawsze jest to połączenie mózg i serce, natomiast kiedy te częstotliwości są spójne, no to wtedy tak naprawdę cały nasz organizm pracuje bardzo wydajnie. Wszystkie organy po prostu pracują optymalnie i my jesteśmy w tym stanie relaksu. Można sobie taką sesję włączyć w trakcie na przykład jakiegoś biegu albo kiedy chcemy przebiec jakiś maraton, to wtedy my oczywiście słuchamy na słuchawkach i dostosowujemy automatycznie swoje tempo oddechu właśnie do tego wyznaczonego rytmu. No i to sprawia, że my korzystamy z tych wszystkich wewnętrznych mocy, no bo te wszystkie nasze organy tak się ze sobą komunikują, serce jest uspokojone, mózg również.
A więc mam nadzieję, że skorzystasz z tych rad, że będziesz wykorzystywał potęgę swojego oddechu, że dzięki niemu będziesz potrafił wpływać na siebie i przypominam raz jeszcze, że właśnie teraz jest dostępna szkoła oddechu, która zawiera w sobie aż 120 prowadzonych sesji oddechowych dosłownie na każdą ewentualność i tutaj akurat te ludzie zawsze zgodnie donoszą, że są to najcudowniejsze przeżycia w ich życiu. Ja polecam serdecznie. Oddech uczynił wiele dobrego w moim życiu. Myślę, że i w Twoim również może uczynić, więc dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem.